Cześć, mam na imię Jarek, mieszkam w Chinach od 10 lat. Dzisiaj 25 stopni i zakwitły kwiaty. To jakby ruch się poprawił na zewnątrz. Jest wciąż paskudny smog. Znaczy nie jest wysoko, jest 160, ale to jest ten taki dziwny smog. Patrzcie tutaj, co wyskoczyło dzisiaj. W przeciągu 2 dni. Tak wszystko zakwitło. Nie wiem, jak się to drzewo nazywa, ale kwitnie bardzo szybko, fantastycznie. Wczoraj były pączki, dzisiaj zakwitnięte. Lokalny sklepik, właścicielka wróciła, otworzyła. A będzie ruch, będzie wszystko pod ręką. Ja często tutaj robię zakupy podstawowych rzeczy. Lokalsi lubią chodzić w piżamach. Widzicie tą panią tam? To jest taki styl. Ludzie sobie, te piżamy są, to wygląda jak piżama. I ludzie się tak ubierają i chodzą z tym na zewnątrz. Ale głównie dzieje się to w obrębie osiedli. Także nie widuję tego w metrze. Nie widuję tego w metrze. Nie widuję tego w biurach. Ale na osiedlach to jest całkiem normalne. Także te właśnie śmieszne, śmieszne piżamy. Dzisiaj jest bardzo ciepło, ale ten smog doskwiera. No ale skoro maskę mam, no to nie przeszkadza. Wynik tego, ten smog jest powodowany przez produkcję. To bardzo szybko rozkwitły te kwiatuszki i natychmiast opadają w dół. Opadają i tak to wygląda opadnięte. One są bez zapachu. Proszę jeszcze raz, mamy piżamkę w akcji. Słodko to wygląda, ale tak troszeczkę na wsiach ludzie chodzą tak ubrani. Zresztą dużo ludzi jest ze wsi. Mój zieleniak, gdzie zwykle robię zakupy, ten na osiedlu. Także życie wraca do normy. Ktoś przywiązał samojeda. To są cudowne psy. Ale trzymać to czyste, to zwierzę i białe, wykąpane, to jest urwanie pały. No i oczywiście dostawy jedzenia, przesyłki.
Tak wygląda biuro podwórkowe, ochroniarze. Tutaj sobie można wziąć koszyczek, oni mają koszyczkę, jak masz troszeczkę więcej rzeczy, to można sobie załadować i sobie przenieść. Dla miłośników samochodu Lynko. Widzicie, z przodu to wygląda jak kopia Porsche, jak Cayman czy Macan, nie wiem, jak się już te samochody nazywają. Że wezmę sobie przepustkę i skoczę sobie na kawę, tym bardziej, że jeden z moich szefu, 就一张票吧，谢谢，你开门吧，谢谢。
我别个，我来弄么子。
Lokalsi machają rękami, ochroniarze, bardzo. <laughs> A nie, nie, nie. Nie ma tutaj dużo obcokrajowców, także jestem tutaj znany. Ta dzielnica jest głównie średnia klasa chińska, ta dolna średnia klasa, także oni tutaj głównie obcokrajowcy mieszkają w tańszych mieszkaniach. Oczywiście nie gloryfikuję swojej pozycji. Ja tutaj mam własne mieszkanie, także nie wynajmuję, ale większość obcokrajowców mieszka albo w super ekskluzywnych, nie wiem jak to się nazywa, wille, dacze, rezydencje płacone przez firmy, albo jak nauczyciele czy obcokrajowcy pracujący w innych zawodach mniej płatnych, więc wynajmują sobie na spółkę na 2-3 osoby szeregówki. Rowerów ubyło, zauważyliście? Także życie wraca do normy. Rower się wynajmuje QR-em, skanuje się telefonem, tak jak WeChat ja mam. Starsze wersje, to jak to montowali, to się robiło to na kartę. Czyli posiadało się taką kartę wydaną przez miasto, można było jej używać. Ta karta działa w metrze, no ale teraz wszystko w Chinach praktycznie działa na zasadzie kodu QR. Nie wiem, czy to film odda, ale widać dokładnie ten smog w powietrzu. Postaram się też wkleić. Jutro mam ciężki dzień, więc wkleję trochę materiału dzisiaj przygotowanego. Wtedy zobaczycie, jak wygląda smog w powietrzu. I to nie jest smog związany z mgłą. To jest smog fotochemiczny, który powstaje przez reakcję wyziewów z silników, Fabryk, w ogóle codziennej działalności człowieka. To nie jest smog węglowy. On powstaje przy reakcji chemicznej ozonu, środków chemicznych i światła słonecznego. Bo dzień dzisiaj się zaczął prześlicznie, był przepiękny słoneczny dzień. I się zrobiło teraz coś takiego właśnie, widzicie? I to, co widać, to jest właśnie smog. To nie są chmury, to jest smog, który wisi bardzo wysoko. Chyba to była reakcja słońca z narastającym poziomem wyziewów, spalin. Jeśli chodzi o <clears throat> elektrownię, gdzieś czytałem statystyki, Chiny dodają 3-4 elektrownie węglowe co kwartał w Chinach, budują nowe. Każde miasto ma, Suzhou ma 8 elektrowni węglowych, ale też Chińczycy mają dużo węgla, tak samo jak i Polska. Chińczycy bardzo dużo gazyfikują węgla na, <clears throat> nie wiem jak się nazywa ten produkt chemiczny, coś podobny do benzyny, gazoliny, syntetyczna gazolina, nie wiem, coś w tym stylu. I jest sprzedawana jako domieszka do zwykłej benzyny. Także oni swój węgiel zużywają, ten węgiel strategiczny, zużywają, żeby poprawić swoje saldo energetyczne, zamieniając ten węgiel, którego mają nadmiar, zamieniają go właśnie na tą benzynę. Chyba steryna się to nazywa. No nie jestem pewien, na pewno specjaliści się odezwą w komentarzach. Widzę, że tutaj dużo ludzi nie wróciło. Wciąż stoją te same samochody, kurzą się. Prawdopodobnie w kwarantannie jeszcze. <clears throat> Przyjdzie czas powolutku, ale już galeria w głębi rozświetlona. Długo nie była rozświetlona, już dzisiaj świeci się. Także powoli zarówno gospodarka, jak i kraj, jak i ludzie wracają, ostro walczą, żeby wrócić do normalnego życia. Samochód sobie zaparkowałem, więc sobie teraz jeszcze przejdę w jedno miejsce. Odbiorę paczki, które przyszły do innego. Hey, hello. A? Przejdę do innego, do mojej drugiej części osiedla, gdzie mam parę paczek przyszło, odbiorę sobie. I też muszę sobie odnowić kartę wstępu do parkingu. Także widzicie, kurierzy już twardo pracują. Wciąż nie wpuszczają ich do środka. Ja myślę, że to dobrze. Zawsze to był bałagan tych paczek narozwalanych pod drzwiami, pod klatkami. Było zamieszanie, masakra. A teraz widzę, że elegancko sobie na zewnątrz wykorzystują to, co uważam, że jest dobre. Nawet reklamy się pojawiły z powrotem oświetlone. Długo ich nie było. Te przy ulicy. Będą u nas wprowadzać Nowy standard recyklingu śmieci i wszędzie są właśnie teraz te ogłoszenia związane ze śmieciami. Dobrze, to byłoby na tyle. Do usłyszenia. Dziękuję za komentarze. Mam na imię Jarek. Mieszkam w Chinach od 10 lat.